Mąż oddał mi sprzęt, już chyba ze cztery czy pięć lat był w muzeum w Warszawie. No i później, jak mąż już, nawet już przed śmiercią to chciał, żeby ten, ten sprzęt wycofać. Ale no i ja po śmierci napisałam pismo, także wycofałam to i połowę muzeum sprzętu łuczniczego, taki jak przed wojną był, jak zaraz po wojnie, łuki metalowe, tak jak, jak to od drewnianego szło po kolei, nie?
A w muzeum? Aha.
Strzały tak samo było najpierw drewniane, robione ręcznie, piórka się z, z tego, z gęsi brało też te lotki, nie? I robiło. I te kołczany były inne i, i te ochraniacze. No tak, wszystko po kolei tak jak było. No i także połowę sprzętu przekazałam do Polskiego Związku Łuczniczego, a połowę tutaj mają, mieli tutaj oddać na Zawiszę do, do, do klubu, do tego muzeum na Zawiszy jest sportowy.